Cześć wam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Król Minecrafta. Witam was wszystkich w Animal Royale, bodajże to się tak nazywa. E, dzisiaj, moi drodzy, sobie w to gramy. W ogóle muzyka świąteczna e, leci u mnie na Spotify'u. E, czekajcie, bo przesadziłem. Przesadziłem z głośnością muzyki. Chwileczkę. Dobra, moi drodzy, muzyka świąteczna gra nam już. E, jutro będzie live'ik o siedemnastej trzydzieści, także polecam wpadać na Król Minecrafta Games. Tak zapraszam, ja jestem ready, zaczynamy. E, dzisiaj może być troszeczkę dłuższy odcinek, bo e, mój, mój internet po-, pozwoli, chyba że się teraz wyładuje. Kanapka, dobra, jesteśmy. Mam nadzieję, że słyszycie ma-, e, moją muzykę świąteczną. Dobra, mo-, e, mo-, gdzie skaczemy, Jeremi? Dobra, widzę, widzę, widzę z naszej... Jest to podobny tryb do Fortnite'a, ale no, no taki podobny tryb do Fortnite'a. No niestety. <laughs> Dobra, lecimy. Szczelce. Lecimy na koniec mapy, moi drodzy, bo tam jest najlepiej. Ja jeszcze nie skaczę. Dobra, ja też już skaczę. Piękna muzyka. Dobra, biorę, <laughs> biorę lis, kurde, ze strzelbą, tego jeszcze nie było. <laughs> O kurde. Lis ze strzelbą, proszę państwa. Lis ze strzelbą leci. Dobra, arma. Ja wiem o tym, więc lecimy. Ty, co to jest? Jakiś ten. Przytrzymaj E. Czekaj, otworzyłem to. O! Dobra, easy. Poczekaj, ja sobie... O, tutaj sobie wezmę to i lecimy dalej. Muzyka się skończyła. O. Nie, tutaj nie ta muzyka. Dobra.
Moi drodzy, ej, wiesz, że na Enchanted spadł śnieg? Beka. No na serwerze Enchanted spadł śnieg. Nie, jest przecież włączony. Od wczoraj, wczoraj już był ten. Gdzie jesteś, bo cię nie widzę. A dobra, widzę twój znacznik. Załatwić? Trzeba strzelić. Dobra, spoko. Uwaga, strzela, strzela, chłop, strzela, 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 dobra, dobra. Tutaj gdzieś jest. Dobra, cofamy się, cofamy, żeby przeżyć przynajmniej dziesięć sekund. Mogę tu wejść? Nie mogę. Dobra, mam maczetę. Dobra, uciekamy. Co? Banany. O, tu jest coś. Mam nadzieję, że to muzykę słyszycie ode mnie, bo ona tam gdzieś w, w gra w tle. O, o, widzę, o kurde, nie mogę. Patrz, co mam. O. Dobra, przeładowywuję se. To se też przeładuję. A nie, nie, mo nie mogę tego. Co ty tam robisz? A, dobra, ja w sumie też to zrobię. Aha, nie mam tyle, żeby sobie ten leczyć. A nie, mam, dobra, wyleczyłem się. O, cześć, co tu jest? Nic ciekawe, papier toaletowy. O kurde, strefa. Leci strefa, leci strefa, leci strefa. No, dobra. O, a nie, dobra, to jest struś. <laughs> Okej. Czekaj, przeładowuję sobie broń na strusiu. O! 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 Ty, bo nie mogę wysiąść. Dobra, yy, zginął hop. Rozwaliłem go. O, czekaj, czekaj, co on tu ma? O, jakiś ma super broń, dobra, biorę. <laughs> O nie, nie, co to jest? To nie, to może nie to. Dobra, bro moje broń by mogę... Pff, co ja gadam? Kurde, strefa już leci. Chodź, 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 Emu, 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 chodź. Kurde, nie do strefy. Emu, chodź, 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 chodź. Debil, o kurde, tutaj debile są. <laughs> O kurde. <laughs> Bomby gazowe.
A coś te grzyby dają? O kurde. Jezu, w ogóle jest, są święta za, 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 za niedługo, a kurde, my się bawimy w takie rzeczy. Czekaj, bo muszę sobie przeładować broń. O kurde, leci, kurde. Czekaj. O kurde. Uwaga, leci hop. O kurde. Ma nas drugi. O kurde. O nie, o nie! <laughs> Nie. No i super. Mhm. Feliz Navidad się odpalił. <laughs> O nie, Jeremi wie, o co chodzi z tym Feliz Navidad. <laughs> Nie pamiętasz w pierwszej klasie? <laughs> No. A, no i Felicidad. Dobra, lecimy. Mm. Super. Roanio i Felicidad. Mam czterdzieści trzy pingu, ale nie laguję się aż tak mocno. Wish you a Merry Christmas. Dobra. Patrz. Patrz, ja mam migany, kurde, patrz to. Wish you a Merry Christmas. Aha. <laughs> Patrzcie to. Lis strzela, jak jest piosenka Merry Christmas. Feliz Navidad. <laughs> O nie. Feliz Navidad. Na balonku. Navidad. Jakby ktoś się pytał, to jest lobby. Więc dlatego tutaj nikomu nie zadajemy. Prospero año y felicidad. Wish I wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Oh, oh, I wish you a Merry Christmas. Haha. Dobra, czekajcie, biorę sobie to o. Navidad. Navidad. No dobra. Kurde, ile? dwadzieścia jeden sekund do, do rozpoczęcia. <laughs> Nawalam, kurde, z miecza gościa. To jest katana, bar.
No możliwe, że to jest prawda, że tutaj grają boty. Dobra, leć, e, dawaj mapę, ja bym polecał tutaj lecieć. Ale, a jak ty, jak ci wygodniej? Hmm. Dobra, ja, ja wyskakuję. Dobra, lecę. Dobra, ja lecę o tutaj gdzieś. A nie i Felicidad. Okej. Mm. Jingle bell. Mm. Dobra. Bell, jingle bell, jingle bell. Dobra, armor. O, armor trzeci level, dobra. Mhm. No, na chwilę obecną. O, mam kałacha. Dobra. Mam kałach, lecę do ciebie. O, dobra. O kurde, nawalanka tu jest. <laughs> Czekaj, ma, mam kałacha. O, dobra. Leci tutaj chłop! <laughs> Czekajcie, bo ja... Jak jaki typowy nubek od... Ej, jak leży, leży, leży chłop. A ty? Dobra. Dobra. Ej, nie, dzięki. Dobra. A tu nic ciekawego nie ma. Dobra, widzę gości, widzę gości. Goodbye. O, dobra. A ty, ty ledwo co żyjesz. Lecz się, lecz. Ja się też uleczę. Uleczę się. Ale dobra, wiesz, wolę nie ryzykować. <laughs> Aaa! <laughs> Wywaliłem się. Pi, pi, pi. Mm, mm, mm. Y, o cholera. Coś mnie nawala. O dobra. T, D, D. W ogóle nie jesteśmy w strefie, to trzeba zadbać o to, żebyśmy byli. Mm. Mm, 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 mm. Mm. Uwaga, leci hop! Ej, <laughs> chłopie, tak w ogóle beka, my się tu nawalamy, a tu leci Jingle Bell. W ogóle plery mamy. Wiem, widzę. Strefa, dla szybko do strefy. Dobra, jesteśmy w strefie. Czekaj, ja się leczę szybko. Nasza postać pije jakiś zabawny eliksir. Dobra. <laughs> Taki soczek. <laughs> Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. No, ja też w sumie. O dobra, to ja sobie wezmę. Leci hop! W budce jestem. Merry Christmas. Leci hop, plery! O kurde! A Merry Christmas. Liska, ratuj! Czekaj, ja, ja się ruszam. Dobra, lecę do ciebie, lecę do ciebie, lecę do ciebie. Dobra, ja leżę, ja leżę, dobra, rób, rób go, rób. No dobra, trudno. Dobrze. Którzy byliśmy? Dobra. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć odcinek, bo już mam piętnaście minut. Nie wiem, czy w ogóle mi przejdzie na YouTube'a ten filmik, także co. E, dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, trzymajcie się, jutro live'ik o siedemnastej trzydzieści. Cześć!